Czy wiedziałeś, że istnieje metal, który nie jest stały ani nie potrzebuje ciepła, aby płynąć? Materiał tak dziwny, że przez stulecia uważano go za magiczny, a dziś postrzegany jest jako ciche zagrożenie? Rtęć, ten srebrzysty płyn, który wymyka się zasadom fizyki, przeszła drogę od bycia czczoną przez cesarzy i alchemików do bycia zakazaną w dużej części świata. Jak się ją pozyskuje, dlaczego była tak cenna i jakie zagrożenia naprawdę skrywa? Dziś odkryjemy podróż najbardziej tajemniczego ciekłego metalu na planecie. Rtęć nie występuje w naturze w stanie wolnym. Jej głównym źródłem jest minerał o intensywnie czerwonej barwie zwany cynobrem, złożony z siarczku rtęci. Kiedy ten minerał poddaje się wysokim temperaturom, uwalnia opary rtęci, które następnie ochładzają się i kondensują, przekształcając się w ciekły metal, który znamy. Obecnie Chiny przewodzą światowej produkcji rtęci, z ważnymi czynnymi złożami i znaczącymi rezerwami, zwłaszcza w niektórych prowincjach wewnętrznych. Choć wiele krajów drastycznie ograniczyło jej użycie, inne nadal ją konsumują, szczególnie w nieformalnych działaniach, takich jak rzemieślnicze wydobycie złota. Ten nieregularny popyt spowodował silne wahania cen rtęci, która w ostatnich latach osiągnęła wartości przekraczające dwa tysiące dolarów za standardową butlę o wadze trzydzieści cztery i pół kilograma, napędzane w dużej mierze przez nielegalny rynek i ograniczenia środowiskowe. Ze względu na swoją ekstremalną toksyczność, rtęć jest zakazana lub ściśle regulowana w dużej części świata. Ponad sto krajów podpisało międzynarodowe porozumienie mające na celu stopniową eliminację jej użycia, jednak przez wieki była uważana za materiał niemal cudowny. W starożytności i przez znaczną część średniowiecza używano jej w medycynie i alchemii, gdzie przypisywano jej właściwości lecznicze, a nawet moce związane z nieśmiertelnością. Jeszcze w głębokim dwudziestym wieku rtęć była częścią leków, maści i terapii, które dziś wydawałyby się nie do pomyślenia. Nadal można ją znaleźć w niektórych starych przedmiotach codziennego użytku, takich jak tradycyjne termometry, lampy fluorescencyjne, baterie i niektóre wyłączniki elektryczne, choć coraz rzadziej i w mniejszych ilościach. Problem polega na tym, że rtęć jest wysoce toksyczna dla człowieka. Może powodować poważne uszkodzenia neurologiczne, wpływać na funkcjonowanie nerek, zaburzać zachowanie i w skrajnych przypadkach prowadzić do śmierci, szczególnie w zamkniętych przestrzeniach lub przy długotrwałej ekspozycji. Jej wpływ na środowisko jest jeszcze bardziej dewastujący. Jedna kropla może skazić tysiące litrów wody. W nielegalnym wydobyciu złota rtęć zatruwa rzeki, gleby i całe społeczności, pozostawiając konsekwencje trwające przez pokolenia. Na przestrzeni historii rtęć była uważana za metal święty, powiązany z bogami i wiecznością. Dziś wiemy, że jest substancją niezwykle niebezpieczną, ale jej dziedzictwo wciąż pozostaje jednym z najbardziej enigmatycznych w dziejach ludzkości.
Nawet współcześnie wiele osób ma kontakt z rtęcią, nie będąc w pełni świadomymi zagrożeń. Mimo zakazów miliony ton wciąż krążą na rynkach nielegalnych na całym świecie. Co takiego ma w sobie ten metal, że przetrwał próbę czasu? Dlaczego wciąż jest tak pożądany i tak budzi strach? Odkryjmy to. Rtęć jest jedynym metalem, który pozostaje ciekły w temperaturze pokojowej, ale to nie jedyna jej osobliwość. Jej gęstość jest tak wysoka, że stalowa kula może unosić się na jej powierzchni, jakby była z plastiku. Jeden litr rtęci waży ponad trzynaście kilogramów, niemal czternaście razy więcej niż woda. Ponadto przewodzi prąd elektryczny, co przez dziesięciolecia czyniło ją idealną do przełączników, czujników i przekaźników elektrycznych. Jednak jej prawdziwy wpływ nie ogranicza się do fizyki czy inżynierii, lecz do jej roli w historii człowieka. Przez stulecia była uważana za substancję magiczną. Alchemicy postrzegali ją jako podstawę do stworzenia złota. W wielu starożytnych kulturach wierzono, że ma właściwości duchowe, zdolne przedłużać życie lub łączyć z boskością. W starożytnych grobowcach cesarskich w Chinach odkryto sztuczne rzeki ciekłej rtęci, zaprojektowane, by przedstawiać zaświaty. Ironią losu jest to, że ta obsesja była przyczyną wielu śmierci. Chociaż dziś jego użycie jest bardzo ograniczone, rtęć nadal występuje w niektórych starych przedmiotach i specyficznych zastosowaniach. Jest metalem, który przeczy znanym prawom, a jednocześnie zaprzecza naszej własnej historii. Od najdawniejszych czasów rtęć była czymś więcej niż zwykłym metalem. Dla wielu cywilizacji była elementem świętym, tajemniczym i niebezpiecznym. Egipcjanie używali jej w rytuałach religijnych i procesach mumifikacji. W Chinach osiągnęła status niemal boski. Alchemicy mieszali ją z innymi pierwiastkami w obsesyjnym poszukiwaniu nieśmiertelności. Pierwszy cesarz Chin zmarł po spożyciu preparatów z rtęcią, przekonany, że zapewnią mu życie wieczne. W jego grobowcu znaleziono kanały z ciekłą rtęcią, które symbolizowały rzeki zaświatów. Cywilizacje mezoamerykańskie również ją stosowały. W świątyniach Majów znaleziono ślady rtęci w podziemnych komnatach, prawdopodobnie używane jako ofiary lub w rytuałach astronomicznych. W średniowieczu i renesansie Europa uczyniła ją centralnym elementem alchemii, wierząc, że jest niezbędna do stworzenia mitycznego kamienia filozoficznego. Pomimo jej toksyczności, przez stulecia stosowano ją jako leczenie medyczne, nawet w przypadku poważnych chorób, nie rozumiejąc, że powoli zatruwa pacjentów. Historia rtęci jest równie naukowa, co głęboko ludzka. W dzisiejszych czasach jego zastosowanie drastycznie zmalało, ale rtęć nadal jest obecna w zastosowaniach wymagających maksymalnej precyzji. Wykorzystuje się ją w czujnikach ciśnienia, termometrach przemysłowych i sprzęcie laboratoryjnym. W sektorze energetycznym wciąż stosuje się ją w niektórych typach lamp parowych i fluorescencyjnych, które oferują mocne i wydajne oświetlenie, szczególnie w przestrzeniach przemysłowych, stadionach i oświetleniu publicznym.
Występuje także w niektórych wyłącznikach elektrycznych, gdzie jej przewodzenie bez iskier okazuje się idealne. Przez dziesięciolecia przemysł chloru i sody kaustycznej używał rtęci jako części procesu elektrolizy. Chociaż wiele zakładów porzuciło tę metodę, niektóre nadal działają pod ścisłymi regulacjami. Najbardziej niepokojącym zastosowaniem pozostaje rzemieślnicze wydobycie złota. W regionach Ameryki Łacińskiej, Afryki i Azji rtęć stosuje się do oddzielania złota od skały, co zanieczyszcza rzeki, gleby i całe społeczności. Rtęć jest dziś sprzecznością, użyteczna dla technologii, ale nieakceptowalna dla zdrowia i środowiska. Rtęć nie występuje w przyrodzie w stanie wolnym ani metalicznym. Jej pozyskiwanie zależy niemal całkowicie od specyficznego minerału znanego jako cynober, łatwo rozpoznawalnego dzięki jego charakterystycznej, intensywnie czerwonej barwie. Ten minerał składa się z siarczku rtęci i występuje w złożach, które można znaleźć zarówno w kopalniach podziemnych, jak i w odkrywkowych, w zależności od geologii i głębokości złoża. Proces rozpoczyna się od wydobycia cynobru ze skały macierzystej. Po wydobyciu na powierzchnię minerał jest mechanicznie kruszony, aż do uzyskania fragmentów o niewielkich rozmiarach, co ułatwia jego dalszą obróbkę. Ten etap jest kluczowy, ponieważ niewłaściwe mielenie zmniejsza efektywność procesu i zwiększa ilość odpadów zanieczyszczających. Następnie rozdrobniony materiał trafia do specjalnie zaprojektowanych pieców przemysłowych, które są w stanie wytrzymać wysokie temperatury. Cynober poddaje się podgrzewaniu przekraczającemu sześćset stopni Celsjusza. W takich ekstremalnych warunkach związek chemiczny ulega rozkładowi, a rtęć uwalnia się w postaci pary. Ten metaliczny gaz jest wysoce toksyczny, dlatego jego obsługa wymaga zamkniętych systemów i rygorystycznych protokołów bezpieczeństwa. Powstałe opary są kierowane do komór kondensacyjnych, gdzie są kontrolowanie schładzane. W miarę utraty temperatury rtęć ponownie przechodzi w stan ciekły, przyjmując swój charakterystyczny srebrzysty wygląd. Ten ciekły metal zbiera się w specjalnych pojemnikach, zaprojektowanych tak, aby zapobiegać wyciekom, odparowywaniu i bezpośredniemu kontaktowi z otoczeniem. Po uzyskaniu surowej rtęci należy poddać ją dodatkowym procesom oczyszczania. Zabiegi te usuwają metaliczne zanieczyszczenia i pozostałości pierwotnego minerału, gwarantując bardziej stabilny i jednorodny produkt. Cały proces przemysłowy jest wspierany przez kontrole środowiskowe, systemy filtracji oraz środki ochronne dla pracowników, ponieważ nawet niewielkie ekspozycje mogą być niebezpieczne. Jednak rzeczywistość ta znacząco odbiega od tego, co dzieje się w górnictwie nieformalnym lub rzemieślniczym. W takich warunkach procesy zazwyczaj przeprowadza się bez odpowiedniego wyposażenia, bez systemów zabezpieczających i bez jakiegokolwiek nadzoru środowiskowego.
W konsekwencji duże ilości rtęci trafiają do powietrza, gleby i cieków wodnych, powodując poważne i długotrwałe szkody zarówno dla ludzi, jak i ekosystemów. Wydobycie rtęci, choć technicznie znane, nadal pozostaje jedną z najbardziej ryzykownych działalności, gdy jest prowadzone poza regulowanymi ramami przemysłowymi. Chociaż jego użycie jest coraz bardziej ograniczane przez przepisy środowiskowe i sanitarne, rtęć nadal jest obecna w handlu międzynarodowym. Obecnie Chiny pozostają głównym producentem na świecie, dzięki swoim rozległym zasobom i kontynuacji kilku aktywnych kopalń. Pomimo międzynarodowych zobowiązań do ograniczenia jej wydobycia, kraj ten wciąż odgrywa centralną rolę w globalnej podaży tego metalu, zarówno dla kontrolowanych zastosowań przemysłowych, jak i dla mniej przejrzystych obiegów. W Azji Centralnej Kirgistan zachowuje istotną pozycję ze względu na istnienie kopalń zajmujących się prawie wyłącznie produkcją rtęci. Operacje te, odziedziczone w wielu przypadkach po infrastrukturze z czasów sowieckich, nadal funkcjonują mimo międzynarodowej presji na ich zamknięcie, czyniąc z tego kraju jeden z nielicznych, gdzie wydobycie tego metalu wciąż stanowi działalność strategiczną. Z kolei Meksyk doświadczył istotnej zmiany swojej roli na rynku rtęci. Z bycia znaczącym eksporterem w przeszłości stał się jednym z głównych konsumentów, szczególnie w związku z rzemieślniczym wydobyciem złota. W tym sektorze rtęć stosuje się do oddzielania złota od materiału skalnego, praktyki powszechnej, lecz wysoce zanieczyszczającej, która zwykle rozwija się poza ramami prawnymi i przy niewielkiej kontroli państwa. Rtęć jest jednym z najbardziej toksycznych pierwiastków dla ludzkiego organizmu. Atakuje układ nerwowy, wpływa na pamięć, koordynację i wzrok, a także może powodować nieodwracalne uszkodzenia nerek. Długotrwała ekspozycja, nawet w niewielkich dawkach, jest niezwykle niebezpieczna. Kiedy trafia do środowiska, problem się nasila. W wodzie rtęć przekształca się w metylortęć, jeszcze bardziej toksyczną formę, która kumuluje się w rybach i owocach morza, przedostając się do łańcucha pokarmowego. Całe społeczności mogą być dotknięte przez dziesięciolecia z powodu jednego źródła zanieczyszczenia. Rtęć wzbudza fascynację i strach od najwcześniejszych zapisów ludzkości aż po dzień dzisiejszy. Na przestrzeni dziejów była używana w rytuałach, medycynie, procesach przemysłowych i technologiach naukowych, zawsze owiana aurą tajemnicy. Jej niezwykłe zachowanie, zawsze ciekłe, błyszczące i ruchliwe, uczyniło ją materiałem wyjątkowym, ale również substancją wysokiego ryzyka. Historia rtęci jest wyraźnym odzwierciedleniem tego, jak postęp technologiczny może przynieść korzyści, ale także poważne konsekwencje, gdy jego skutki nie są zrozumiane lub kontrolowane. Dlatego jej dziedzictwo przypomina nam o znaczeniu znalezienia równowagi między innowacją, zdrowiem człowieka, a troską o środowisko naturalne.